Tak, no to lecimy. Konkretny przekaz dla biznesu i inwestorów, poproszę.
Hmm?
Nagrywamy.
Biznes w naszym regionie rośnie jak te roślinki. Warto dodać, że przy udziale funduszy europejskich.
Cześć! Cześć! O nie, nie możecie tutaj filmować! Pracujemy nad patentem, musicie wyjść. Pa!
Tutaj przebiegają europejskie szlaki handlowe. Pole golfowe. Wy, inwestorzy, lubicie to, co? Pociągi i tramwaje produkujemy tu na miejscu, a potem eksportujemy je na cały świat. Inwestuj w Kujawsko-Pomorskiem. Dobrze ci radzę.
Dzięki funduszom europejskim rozwijamy gospodarkę na Kujawach i Pomorzu.
Sektor M S P odgrywa kluczową rolę w gospodarce regionu. W województwie kujawsko-pomorskim zarejestrowanych jest ponad dwieście dwadzieścia tysięcy mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, co stanowi ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich aktywnych podmiotów gospodarczych. Sektor M S P jest zróżnicowany, dominują branże z obszaru handlu, budownictwa, przetwórstwa przemysłowego oraz działalności naukowej i technicznej. Region stawia również na rozwój nowoczesnych sektorów oraz usług medycznych i wellness w miejscowościach uzdrowiskowych jak Ciechocinek, Inowrocław czy Wieniec-Zdrój. Przedpremierowy pokaz nakręconej w Toruniu komedii romantycznej Piernikowe serce w reżyserii Piotra Wereśniaka odbył się na festiwalu Camerimage. Jego produkcja została wsparta przez Fundusz Filmowy Kujawy Pomorze. To opowieść o szesnastoletnim Janku, który przyjeżdża do Torunia na święta i podczas pobytu u babci Melanii zaprzyjaźnia się z Zuzą, co uruchamia lawinę wydarzeń.
Każdy każdemu sobie pomaga. My jako młodzi bohaterowie pomagamy pokoleniu starszemu, rodzicom, nawet dziadkom, a dziadkowie pomagają z kolei nam i rodzice. Więc się dopełniamy i taki tworzymy między, międzypokoleniowy pakt.
Film powstał na podstawie powieści Marcepanowa Miłość Agnieszki Lis.
To jest ciepły, bardzo wzruszający, Film, który opowiada o emocjach, o rodzinie, oczywiście o świętach, ale te święta są gdzieś tam troszeczkę pewnym pretekstem do rozmowy o sprawach ważnych. O tym, co się dzieje między ludźmi, o tym, że warto rozmawiać, o tym, że nawet dawne waśnie, nawet bardzo zadawnione, warto przegadać, warto do nich wrócić. Takie nawiązanie do takich najważniejszych naszych życiowych wartości.
Piernikowe serce zostało nakręcone w świątecznej scenerii toruńskiej Starówki, między innymi w czasie zeszłorocznego jarmarku bożonarodzeniowego. Scenariusz napisali Michał Zasowski i Marta Nowakowska, którzy nie ukrywają, że wsparcie otrzymane w ramach Funduszu Filmowego było znaczące przy wyborze miasta, które będzie tłem historii.
Muszę zdradzić, że Fundusz Kujawy i Pomorze to był pierwszy fundusz i to w ogóle była pierwsza instytucja, która nam powiedziała, jesteśmy w tym projekcie z wami. Więc na pewno dodali nam e, tym gestem, tym pierwszeństwem duży wiatr w skrzydła. No fantastycznie, ta współpraca jest fantastyczna. Ja mam poczucie, że my przyjeżdżając tutaj nakręcamy gospodarkę, robimy też trochę frajdy dla mieszkańców, więc jeżeli marszałek województwa to widzi i chce wspierać filmowców, to chyba wszystko jest okej i wszystko jest na swoim miejscu.
W Piernikowym sercu występuje plejada popularnych aktorów, między innymi związani z Toruniem Olga Bołądź, Katarzyna Żak i Piotr Głowacki. Obok nich zagrali debiutanci Jakub Strach i Weronika Mania. Od dwudziestego ósmego listopada film będzie wyświetlany na ekranach polskich kin.
Toruń i jego mieszkańcy przyjęli nas fantastycznie, fantastycznie. To bardzo gościnne miasto, bardzo ciepłe. Trochę poprzeszkadzaliśmy, bo jednak cztery dni blokowaliśmy ulicę, ale nie odczuliśmy jakiejś złości bądź braku właśnie tej życzliwości.
Jeżeli ktoś nie zna Torunia, to na pewno się w nim zakocha po tym filmie. A jeśli go zna, to go pokocha jeszcze bardziej. Jest tak pięknie sfilmowany. Toruń właściwie w tym filmie jest takim no, dodatkowym bohaterem.
Kolejną głośną produkcją zrealizowaną z udziałem Funduszu Filmowego Kujawy Pomorze jest Chopin Chopin Michała Kwiecińskiego. To dramat biograficzny opowiadający o życiu Fryderyka Chopina, skupiający się na jego paryskim okresie w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku.
Bo jak zacząłem czytać listy Chopina, to zobaczyłem zupełnie innego Chopina niż ja znam ze szkoły i te, z takiego tak zwanego obiegu ogólnego. I zrobiłem to też z, z jakiegoś protestu przeciwko temu, co ja o Chopinie wiedziałem. Więc też to było bardzo ciekawe, że ja się z, jakby zdenerwowałem na to, czego nas uczą o Chopinie, bo nasz Chopin jest, wydaje mi się, prawdziwy po prostu i wszystko, co tu się dzieje, jest oparte wyłącznie na faktach i nie ma żadnych przekłamań, również wydaje mi się interpretacyjnych.
Film w reżyserii Michała Kwiecińskiego przedstawia Chopina jako człowieka pełnego pasji i determinacji, a jednocześnie samotnego i zmagającego się z uczuciami. W główną rolę wcielił się Eryk Kulm, który odnalazł wiele cech wspólnych z tytułową postacią.
Może taki rodzaj poczucia samotności, zawsze, zawsze byłem takim trochę samotnikiem i zawsze czułem się trochę niezrozumiany, jak byłem mały. Zawsze byłem jakoś tak trochę poza grupą, zawsze czułem się jakoś wyobcowany. I miałem mamę, która mówiła perfekt po francusku i od małego miałem francuski w domu, więc może takie różne... No i jestem Eryk, on był Fryderyk. <laughs> Tak może.
Podczas pokazu w Toruniu Eryk Kulm, który wcielił się w tytułową rolę, otrzymał nagrodę imienia Poli Negri.